Fajno pszenica. Cześć, siemano, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj zaczniemy trochę smutno, bo przejechałem gołębia. Dobra, zaraz to posprzątam. A dzisiaj w dzisiejszym odcinku będziemy zajmować się naprawą widlako maszto koparki, <laughs> jak to nazwać. Co jest do naprawy i czemu. Łyżka jest zrobiona po to, żeby niby podgarniać tam, ładować w okno takie tam rzeczy, troszkę piasku przewieźć, byle co, wiadomo, na gospodarstwie. No i jak była pierwsza próba, no to fajnie to szło, no ale stwierdziłem, dobra, nabierzemy pełno łycha, obejrzymy, co się stanie. No i co się stało? Wygięła się oś i w końcu się urwała. Przy pchaniu właśnie się skrzywiło, tak dołek zastrzały do góry, ale nie pomyślałem, żeby tu dać jeszcze i awaria, no. Przy pchaniu właśnie złomało się. Chciałem to podnieść, to już odpadło całkiem, no i tak to jakoś dowiozłem na tym jednym. Jakoś się to trzymało, no ale jest do naprawy. A muszę go naprawić po to, bo przyszła mi pszenica od Krzyśka Ławrenowicza, a przyszło to na palecie i muszę po to jechać masztem, bo przyszło to do mnie do chałupy, myślałem, że normalnie przyjdzie w workach, to sobie później przewiezę na gospodarstwo. No ale dupa, przyszło w big bagu. Trzeba to zrobić, podcinać to, później wyprostować trochę, wyszlifować i obspawać z rurą razem, wzmocnić, później tu zrobimy zastrzały jeszcze, no ale dobra, to wszystko na bieżąco. Teraz idę po szlifierka, idę podładować też kamerę, jak już będzie wszystko gotowe, to wtedy nagromy tu resztę. Ale trzymie. Kurwa. Udało się odbić to. Teraz trzeba poszlifować to. Całkiem to poodcinać, wyszlifować do okrągłego i nabić ruła na to, żeby to było jeszcze mocniejsze. Dobra, idę teraz z tym do garażu. Złapiemy sobie to wimadło i działamy dalej. Tu nie mogę robić, bo tu już się coś poli, coś tu dziadek coś strugą. Tam sobie to wezmę na plac, na dwór.
A kurwa. Dobra, tu już rura przechodzi, w miarę wyszlifowane. No teraz musimy przyspawać drugą część, żeby to jakoś też w miarę pasowało. Trochę za wielkie fazy sobie porobiłem, no ale trudno. Całego tego nie muszę zaspawać, bo to i tak się będzie trzymać w tej ośce. Rura już zespawano, teraz trzeba tu odciąć na 80,5, tak żeby tam też zaspawać, no i gitara będzie gotowe. Potem jeszcze trzeba no do masztu przyczepić jakoś, no a to zaś trzeba pomyśleć, trzeba nowe zaszczały porobić, żeby teraz to wytrzymało dużo więcej, nie urwało się. Teraz przyszło mi taki pomysł do głowy, że zrobimy to na takich dwóch blachach. Tak. Tu tak. To jest trochę dłuższe. Trochę krzywo to jest. <laughs> Dobra, to nie będziemy się co do centymetra przejmować. Tak, przyspawimy te obie. No to można do góry podnieść, dobra. Jedynie, że trochę tak, a to się odciągnie i chuj. Dobra. Czyli te dwie przyspawimy tu na stojąco. Tu damy taki zastrzał. No i w sumie tu jeszcze można coś do góry przyspawać i też do tego. Także na pewno się nie wyrwie, nie będzie takiej możliwości. Bo największa siła jest pchając i podnosząc. Do przodu to nie ma aż takiego naporu ani nic takiego, żeby był problem z tym. Więc damy radę spokojnie. Tak, to sobie tu przyspawiemy jakoś. To tak obspawiemy, a później się go pochyli. Przedemy te piony. I będzie elegancko. Gra muzyka. Dobra. No jeszcze tak, czy to jest na pewno równo, ale wydaje mi się, że jest. Zaciągniemy go teraz.
Pod spawarka, żeby to tak pochytać, a później sobie już go zaczepia i podwieza pod normalnie. W sumie nie wiem, czy to migomagiem spawać, czy elektrodą. Migomagiem oszlifuję się i przyjadę migiem. Dobra. No teraz musimy to... Cześć. Wydostać się z tym stąd. To najpierw muszę rozsiewacz odpiąć. A żeby odpiąć rozsiewacz, to muszę przynieść paleta. Jeszcze myślałem, żeby to obrócić i dać tu, no ale stwierdziłem, że lepiej tak, bo tu domy zaszczał i będzie to samo. Dobra, idę po ta paleta, żeby go odpiąć. Spróbujemy to tak przewieźć. Na lince i na hokach. Nie wiem, czy się uda. Obejrzymy zaraz. Może nie spadnie. Byle tylko kapkę bliżej. Potrzymaj kamera. To będzie teraz dobre? Pewnie nie. Będzie bardzo dobre, mi się wydaje. Elegancki. Dobra, no tu muszę oszlifować teraz. O, to już fajnie ochłodło też. Umie to chycić. O. Ale teraz to, kurde, ciężki jest. Strasznie ciężki. Tu oszlifujemy jeszcze, żeby się fajnie spawało. Zablokowało się. O, udało się. Teraz musimy zapiąć ten wózek cały, ten maszt i widły sobie zaczepić. Zapniemy to trochę niżej, żeby wyżej się podnosił.
A to?
To też odpinamy. Musisz przynieść klucz 24. Masz taki?
Klucz, czyli to takie tu, tu, tu.
To mam takie zabezpieczenia, żeby tego nie zgubić, nie stracić. Także przykręcam to śrubami i wtedy jest pewne, że nie odpadnie łyżka, nie odczepi się. Tu jeszcze jedna śruba.
I teraz będziemy musieli założyć widły i można jechać. Weźmiemy sobie jeszcze tylko pas, ała, żeby to przypiąć, żeby go nie stracić tej pszenicy też. Dobra, daj ten klucz tam, kaj był potrzebny, na stole.
Nie.
To tak zawiązał, wezmę nożyk. Kable taki długi po to, żeby można było na przód zaczepić.
Aha.
O, i odpięte. Dobra.
Nie bierzesz tych śrub?
Nie, śruby zostają. Teraz zaczepiamy te widły jakoś, one strasznie ciężko wchodzą, ciasno. Ale mam nadzieję, że uda się, bo Marta pomoże. I pójdzie lżej. Weź tam w aucie jest taką zawleczka mało. Między siedzeniami, weź ją. Zobaczymy, to idzie. Ten wózeczek też nagraj trochę.
Co?
Ten wózeczek też trochę nagraj. Uwaga, bo to brakuje.
No, bierzesz folię.
Wolnie?
No. Zaś folia.
Teraz?
Jeszcze. Czekaj. Dobra, bierz, bo to się zegnie. Jednak nie.
No chodź.
A więc tak, pszenica Euforia od Krzyśka Ławrenowicza. Przyjechała do mnie już tydzień temu, ale nie miałem czasu właśnie naprawić tego masztu i tak se stała i stała. Pszenica Euforia, kwalifikowany C1, MTZ 44,5, zdolność kiełkowania 95, także to jest ok, super. Zaprawiano Vibrance Gold. Fajno pszenica. Jednakowe ziarno. Połówek tu żadnych nie widzę. No nic, eno polecić mogę, bo fajnie zaprawiono w całości. Nie wiem, czy jeszcze coś mają do sprzedaży, czy już wyprzedali wszystko. No ale jak ktoś będzie szukał, to na Facebooku się ogłaszają. Krzysiek Ławrenowicz, tam znajdziecie bez problemu. Dobra, to będzie tyle w tym dzisiejszym odcinku. Chowiemy to pod szopa i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć.